Czołem, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i zapraszam na kolejny odcinek z Conqueror's Blade. Wiem, miały być co czwartek te odcinki z Conqueror's Blade, no ale ostatnio zwyczajnie się nie wyrobiłem. Myślałem, że z tym montażem Hunta pójdzie mi troszeczkę sprawniej i wszystko ogólnie się uda załatwić po prostu sprawniej i nagram jeszcze coś z Conqueror's Blade'a, ale ostatecznie się nie udało. No ale okej, jedziemy dzisiaj z odcinkiem, czekajcie, ja tu powinienem tego niebieskiego konia wziąć. Skład taki standardowy dosyć. Jak na mnie, gram dalej z muszkietem. No i co tu więcej dodać? No to, że gramy bitwę w polu, możemy sobie już wybrać ten punkt startowy, bo innego oczywiście nie ma. Gramy bitwę w polu, jakoś zdecydowanie bardziej mi pasują te bitwy polowe niż oblężenia. Nie wiem, te oblężenia są takie strasznie nudne, szczerze mówiąc. Nie wiem, może na jakimś, no chociaż co to, poziom chyba nic nie zmienił. Tam bardzo często po prostu się stoi w blobach i to wszystko, nie? I się spamuje umiejętnościami i tyle. Tutaj jednak trzeba coś pokombinować, pojeździć od punktu A do punktu B. No i tutaj wydaje mi się troszeczkę jest więcej manewrowania, myślenia i kombinowania. W bitwach oblężniczych, no poza tym, że tam jest więcej ludzi oczywiście i się no jakby siłą rzeczy więcej dzieje, no to jednak tam, no nie wiem, jakoś nieszczególnie mi podchodzą te oblężnicze bitwy. Więc no zagramy sobie polową, choć te oblężenia od czasu do czasu także grywam. Nie to, że w ogóle nic, zupełnie. Co jest? O, dobra.
Get going! Hurry!
Okej, kojarzę już tą mapkę. Złapiemy tutaj to miejsce. Ja mam łuczników jako pierwszych. Nie wiem, czy to dobry pomysł, czy to niedobry pomysł. Polecimy sobie później na A.
We captured a point.
Follow me!
Zobaczymy, co tam zastaniemy. No na B już pewnie ktoś tam idzie. B jest tak troszeczkę niżej z tego, co pamiętam. Ktoś jest na A.
The enemy captured the point.
Nie, bo oni mają C po swojej stronie rzeki. Więc A jest jakby nasze w pewnym sensie.
Enemy has captured point C.
O! Jedzie kawaleria? Nie, to piechota. O kurde. Zwiewaj, gościu, zwiewaj, naprawdę. Bo ja tu sobie nie poradzę, nie? Sam.
Attack at will!
Miejmy nadzieję, że ja te piki tu wystrzelam.
Our team has captured point B.
Dobra. Kurde. A tak blisko.
The enemy has captured point A.
Wow. Ciekawa historia, szczerze mówiąc. Straciłem cały oddział, ale jesteśmy w stanie zająć to A, szczerze mówiąc. Aha, albo i nie. Nie wiem, dlaczego ludzie popełniają, patrzcie, ten gość, on wbił w środek oddziału z włóczniami. Nie rozumiem tego po prostu, nie? Po co? Dlaczego? No nie wiem, po co ludzie tak robią. A to się, takie samobójstwa się zdarzają bardzo często. Dobra, no wrócimy po oddział. Straciłem tych łuczników, no ale poszedłem za bardzo agresywnie tym skrzydłem. No i też gość z naszej drużyny, on ewidentnie, kurczę, popełnił coś w rodzaju samobójstwa. Dobra, weźmy kuszę może, zobaczmy. Choć on tam był otoczony przez trzech. Jak jesteś otoczony przez trzech graczy, to jednak czasami jest naprawdę ciężko wybrnąć. Kurde, no patrzcie na to.
Get into position.
Patrzcie, patrzcie, co tam się dzieje. Okej. No nie wiem, co gość zrobił. Wlazł pod kuszników. No teraz jest problem, bo będą mi, kurde, w zwarciu moich kuszników dojeżdżać. Ale uciekają, dobra, właśnie na to liczyłem. Na to liczyłem, okej. Chodźmy na to A. Chodźmy na to A, zobaczymy, co tam się wydarzy.
Follow me!
Poczwórne zabójstwo. Ach, choroba.
Unit, assemble!
As you command.
Advance! Advance!
Kurde, no źle, źle. Nie wiem, czy zdołam się teraz wycofać.
Hurry up! Follow me! After me! Form up!
Okej, z tymi pikami jest szansa, że coś się uda powalczyć. Okej. Kurde, nie trafiłem. Dobra, mamy to. W końcu. Na B jest Saigon, C jest w ogóle niezdobyte. Więc zajmijmy chociaż to nieszczęsne A. I co dalej? No chyba, kurczę, trzeba wracać na B.
Our team has captured point A.
Dobra. No to B jest totalnie otoczone. Wracajmy, wracajmy. Wracajmy, wracajmy. No, B nam zajmują.
The enemy has captured point B.
Unit, assemble!
O.
Attack! Destroy them!
Jedna salwa. Po gościu.
Slaughter them!
No, pomóżmy tutaj. Dobra. Ładnie, ładnie.
After me!
Nie, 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 nie.
Team has captured point B.
Wiem, że mamy brak amunicji, ale nie walczymy, panowie. Nawet mając brak amunicji. Cofniemy się i no, weźmiemy ammo. Nie ma sensu się bić kusznikami w zwarciu, bez jaj.
Our team has captured point C.
Follow me!
No trochę porobili ci kusznicy. Mamy wszystkie punkty w tym momencie zajęte, świetnie.
Get into position!
2 to taka ciasna formacja, F1 taka luźna.
Get into position!
3 taka ściana, dobra. Dawajcie, dawajcie. Jeszcze się wyleczycie trochę. Chłopaki.
Units, assemble!
Ja się też podleczę. Okej, zajmują A, więc no polecimy w lewo na A.
Enemy has captured point A.
Oni tu możliwe, że będą szli. Więc zobaczymy, bo kurczę, no na zwarcie jest ciężko podchodzić z kusznikami. Okej, tam gość jedzie, dobra, wystawmy tu kuszników. Okej, może da sobie spokój. Oni z A chyba zeszli.
Captured a point.
After me!
Tak, zeszli za, dobra.
Hurry up! Follow me!
Okej. No, kusznicy się spisali, ewidentnie. O kurde.
Enemy has captured point B. Our team has captured point A.
Spróbujmy. Ała. Kurde, nie dosięgam już. Ale to nic, dzięki temu sprzętowi gość się wycofał, więc chociaż tyle. Dobra, zostawmy tą balistę, czy co to tam jest. Chodźmy na B ponownie. No, wyrównane starcie, powiem szczerze. Udało nam się na skrzydłach te punkty zająć i teraz spróbujmy się zająć B.
After me!
Wow. Tu jest tego dużo. O, choroba. Gdzie ci moi kusznicy, niech oni gdzieś tu staną. Nie podłażą za bardzo. Tu niezły Saigon się dzieje. Dobra.
O, kusznicy polegną chyba. Kusznicy chyba tym razem polegną. Ale spróbujmy, spróbujmy. Jeszcze jakiś oddział przybył. Ten atak prawym też nie jest taki zły i zabiliśmy gościa. Znaczy asysta w sumie. Dobra, łapmy B. O, a to ci. <laughs> No, miał pecha, miał pecha. Dobra, mamy przewagę, łapiemy B, więc wszystko wskazuje na to, że bitwę chyba wygramy. Wszystko na to wskazuje.
Our team has captured.
Mamy B. Dobra, ja bym tych kuszników chyba sobie zostawił. Znaczy w sensie wymienił właśnie. <laughs> Nie zostawił, tylko wymienił. Na jakiś inny oddział. Coś czuję, że niedługo pójdzie A. Więc wiecie co? Zrobimy w ten sposób. Oczywiście wymienię sobie tych kuszników.
The enemy captured the point.
Na giermków.
Abion Studia in Oris.
Our victory is imminent.
No, mamy już zwycięstwo praktycznie w tej chwili.
Your unit is retreating.
Dobra. Za mną.
After me! Get moving!
I lecimy na A. No tam widzę, że już jakieś oddziały też lecą na A.
Enemy has captured point C.
A może B, może to jest niepotrzebne, kurczę, bo widzę, że tu się jednak nic za bardzo nie dzieje.
Hurry up!
A to nic, to nic. Spróbujemy wbić na plecy jakoś w takim razie na B.
Get going!
Okej, spróbujmy.
Follow me!
Olejmy konia.
Hurry up!
Jak tam ta piechota moja? Biegną, dobra. A, tu już nie ma o co walczyć chyba za bardzo. Szczerze powiedziawszy. Poskładani. No to jest GG. O.
After me! Hurry up! Brace yourselves! Hurry up! To victory!
Szarża. Pięknie. No i zwycięstwo. No i zwycięstwo. Łatwo poszło. Zaskakująco łatwo poszło. No nie otworzę jeszcze, bo nie mam chyba klucza. Suwerenów też nie posiadam, więc nie otworzę. Kusznicy zdecydowanie wybitna jednostka. Ale spisali się chłopaki. Trzeba przyznać, że się spisali. Trzeba przyznać, że się spisali.
Are you picking a quarrel?
A, łucznicy też sporo expa zdobyli. No, łucznicy też. 65 zabójstw chyba. To są chyba zabójstwa jednostek, a to chyba bohaterów, nie? Czy asysty? KD 2,71, ci 0,29. No oni szybko zginęli, ja ich źle tam poustawiałem. Ci mają KD 12, nikt nie zginął. Nieźle, statystyki drużyny. No, ja tam za wysoko nie byłem. U nas MVP 12 fragów zrobił. Ale cała drużyna się spisała, chociaż początek był taki dosyć srogi. No dobra, chyba sobie zagramy jeszcze jedno starcie. Tak w ogóle na marginesie. Bitwa polowa. Założyłem klan ostatecznie w Conqueror's Blade'zie. Więc jeżeli chcecie, znaczy klan to jest ród generalnie to się chyba nazywa. Zadania tygodnia, w toku, siła ognia, ukończ. No dobra. I czekajcie, gdzie to się klikało? N. Tak, klan Ravencrow się nazywa, od jakby nazwiska mojej postaci. Więc no zapraszam, jeżeli macie ochotę, to możecie śmiało dołączać. Dobra, ja żadnych więcej zadań tutaj nie wykonałem. No, liczę na to, że niedługo jakiś lepszy ekwipunek sobie zrobię, ale cały czas... A, pod F5. Wyzwania jednostek. Nie wiem, co to robi, szczerze mówiąc.
Draupnir.
200 suwerenów. Jak ja nie mam suwerenów? Za mało suwerenów. No, tak myślałem.
Geiri. Freiki.
Okej, ale jakiś quest mi się zrobił. Nie wiem, nie do końca ogarniam ten event. Tutaj te wyzwanie też mam coś oznaczone, ale nie widzę, żebym mógł coś odblokować czy coś. No mniejsza z tym, <laughs> szczerze mówiąc. No i co? I chyba tyle. No muszę jakiś lepszy sprzęt sobie na pewno skołować. Z oddziałami się powoli rozwijam i muszę ogarnąć trochę, jak wygląda to jeżdżenie po świecie, zdobywanie surowców i tak dalej. Bo tego jak dotąd jeszcze nie robiłem. Ostatnio właśnie chłopaki na Discordzie sobie tam zwiedzali, a ja jeszcze nie mogłem, bo miałem za niski poziom. Teraz już na pewno mogę, no więc muszę się kiedyś wybrać. No a tymczasem czekamy na kolejne starcie.
Get going!
Dobra, jedziemy po raz kolejny. Mapka jest troszeczkę inna. Spróbujemy sobie podlecieć na C najpierw. Znowu wziąłem najpierw łuczników, więc ja nie wiem, czy grałem... Znaczy, w sumie to dosyć oczywiste, że mając łuczników najlepiej iść w miejsce, gdzie idzie najwięcej ludzi, nie? No bo wtedy zawsze nas będą bronić. <clears throat> I też tak się zastanawiam, czy się nie przerzucić na miecz i tarczę, bo ja zdobyłem podczas gry jak dotąd jakiś miecz i tarczę na niebieski, nie?
The enemy captured the point. We captured a point.
A muszkiet mam tylko szary i nie mogę za bardzo żadnego innego zrobić.
Nadal, więc no jest tak kijowo dosyć, więc nie wiem, czy się nie przerzucę w najbliższej przyszłości na miecz i tarczę ostatecznie.
Enemy has captured point A.
Dobra, no gość przejmuje.
Hurry up!
Okej. Ktoś tu nadciąga.
Follow me! Fall in! Units, assemble! Stand ready! Get into position! Get moving!
Our team has captured point C.
Okej, no kolejny samobójca. Nie wiem, dlaczego ludzie tak robią, nie rozumiem tego, naprawdę.
Hurry up!
Dlaczego ludzie popełniają tu samobójstwo, widząc przede wszystkim, że jest tu oddział, jest dwóch graczy i oni nadal się pakują.
After me! Form up! Form up!
Nie rozumiem tego, nie pojmuję absolutnie. To jest chyba takie typowe, po prostu bezmyślność typowa, bo w arenie też było tego sporo. W każdej grze, kurczę, jak się gra z drużyną, czy w jakieś moby, czy w coś, to tej bezmyślności takiej ludzi jest naprawdę sporo.
Spread out!
Bo ja rozumiem, że ktoś tam może błąd jakiś popełnić, no to każdemu się zdarza, nie? Ale takie totalnie głupie ładowanie się w hordę przeciwników i insta umieranie, no to to jest strasznie dziwne podejście, powiedziałbym. Czy co? Zmieńmy może troszeczkę taktykę. Rozstawmy to. O kurde, zawsze się zaczynam ruszać, jak tylko zaczynam rozstawiać. Nie wiem, czy teraz się przyda, bo teraz możliwe, że zajmiemy. Ale zobaczmy.
Defend yourself!
No i zabiłem. Dobry pomysł chyba był z tym działem. Tych bohaterów oni tam mają jeszcze sporo. Nie wiem, czy ja Friendly Fire'a tym nie zadaję, ale chyba nie.
Defend yourself!
Tam jakieś piki, ale tam pewnie nie dostrzelę. O, patrzcie. O, byle naszego nie zabił. Nie powinien zabić. <laughs> No i gdzie było uciekać z tymi nożykami? Kurde, dziady z tymi nożykami biegają, nie? Męczą ludzi. Dobra, łucznicy pewnie im się ammo kończy. No nie inaczej.
Our team has captured point B.
Zabiłem. Pewnie moi łucznicy. Jak się dobrze ustawisz z tym oddziałem, to naprawdę jest miodzie. Jest miodzie, co tu dużo mówić.
Get going!
Dobra, no mamy mało ammo.
Get into position!
O tym mówię.
Stand ready!
No, co w ogóle?
No i po oddziale. On stracił nie dość, że bohatera, to jeszcze oddział. Nie pojmuję, nie wiem dlaczego. O co tu chodziło. O, i babka, kurczę, widzi Saigon. Okej, stanęła se na koniu. Niczym postać z cyberpunka.
After me!
Dobra, cofnijmy się, zrespimy sobie ammo, troszeczkę szkoda tego oddziału wywalać. No ale właśnie, no to jest bardzo, bardzo dziwne, powiem szczerze, co nieraz ludzie robią.
Our team has captured point A.
Follow me!
Ja straciłem dwóch łuczników, oj, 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 oj. Będzie zemsta, coś czuję. Nieraz jest to naprawdę bardzo dziwne. Chyba żeby ich wymienić na kuszników. Albo dobra, gramy łukami, no. Zrespimy sobie trochę ammo, mamy dużą przewagę, więc w sumie nie ma się co obawiać. Tam moja armata jeszcze stoi. Właściwie to taki foglerz bardziej można by chyba powiedzieć. Okej. W sumie, ja to chyba źle zrobiłem. Mogłem wysłać oddział, żeby on poszedł na punkt, a samemu zostać w walce, no bo... No i po co ten gość tam jedzie? Po co on tam jedzie? Horda nieprzyjaciół. Nie czaję tego.
The enemy has captured point B.
Wipe them out!
Nie pojmuję, naprawdę.
Attack at will! Shoot!
Ja coś czuję, że zaraz stracę tych łuczników swoich. O, to może być ciężko się utrzymać. Ale nie będę ich wycofywał, szczerze mówiąc. Niech strzelają, oni już zrobili swoje. O. O. Te przewroty są tak porąbane w tym, naprawdę. One tak źle działają. Raz klikniesz, dwa razy zrobi przewrót, raz nie zrobi. Porąbane to jest totalnie. Ale cóż poradzić. No, dziękujemy. I idziemy sobie zrespić jakiś nowy oddział. Przewaga jest nadal? Nie, zajęli B. Okej. Zajęli B. Więc tutaj nie ma żartów już w tej chwili. Weźmiemy sobie kuszników w sumie. Kurczę. A jeszcze działo kartaczowe.
Get going! Advance!
Tam moje działo kartaczowe nadal stoi. Dobra, świetnie. W takim razie F3.
Units, assemble!
Stańcie tutaj. A ja sobie tymczasem złapię działko. Nadal stoi. Ciekawe, czy to się da chyba zniszczyć, nie? No ale cóż. O, o, o. Ho, ho. No, to bolało, nie? O, fuck. Kurde. I dlaczego ona nie próbuje uciekać? Czasami odnoszę wrażenie, jakbym grał na boty cały czas. Ale no to chyba nie są boty, nie?
Enemy has
O, ktoś strzela? Okej, ci na górze. Za mną.
Form up! As you command.
Nie wiem, czy ja się zdołam tak obrócić. Ała. No, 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 no. Nie, nie zdołam się obrócić. Szkoda. I patrzcie, co ona robi. No, ubiłem ją, mając, kurde, paru kuszników na krzyż. Nie czaję tych ludzi, naprawdę. Ammo mi się kończy. Dostrzelę? Nie za bardzo. Nie, coś tam chyba dostrzeliłem.
Our team has captured point A.
O, dwóch gości. No dawajcie. Kto podejdzie bliżej? No come on, no. Oberwał. O! To będzie soczyste. O, no, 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 no. Szybciej przeładowuj, gościu. Wow! Dawaj, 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 dawaj. O, niestety dorwali mnie.
Our team has captured point C.
No, przesadziłem, nie? Przesadziłem. <laughs> Ale już się poczułem zbyt pewnie. Ale patrzcie na punkty. Wcale nie jest taka sytuacja totalnie przegrana dla nas. Okej, mam 8 fragów, najwięcej w drużynie. Ale ten kartacz mi tutaj bardzo pomógł. Dobra, weźmiemy sobie giermków normalnie i
After me! Make haste!
pójdziemy na... No chodźmy na to B. A przejmują, ale chodźmy na to B.
Enemy has captured point A.
No mają A, ale my chyba to B za chwilę przepchniemy, więc... To nasi, to nasi. No to jak się tą artę dobrze rozstawi, powiem szczerze, to jest naprawdę mordercza. Dobra, ma... O, tu jest ich w sumie sporo.
Follow me!
Jak tam moje oddziały? Gdzie one są? O, dobra. Zaraz im wydam rozkaz do szarży. Albo i nie. Nie, na razie nie. Wow! No, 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 do szarży, dawaj, dawaj, dawaj. O cholera, ale mi przywalił. No i ona zginie, ale jaja.
Attack! Destroy the enemy!
Enemy are about to win.
Co? Wróg jest... O kurde. Wiecie co? Wróćmy na B. Zajmijmy B szybko.
Advance!
Albo nie, nie, nie. Fałszywy alarm.
Team has captured point B.
Idziemy na A. B mamy. O kurde. Takie jajca tu są.
As you command!
Dobra, atak.
Attack at will!
Zabijemy ją. Dobra, dobra, mamy to. Świetnie.
Attack!
Masz, <laughs> nie trafiłem z 2 metrów.
Follow me!
Dobra, A zajmiemy, B mamy. No wszystko wskazuje na to, że jednak uda się wygrać, ale bardzo wyrównane starcie.
Our team has captured point A.
Mamy to. Dobra, lecimy, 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 lecimy.
You heard the order! Quickly now! Attack at will! Hurry up! Protect the commander! Attack! No retreat!
Dawajcie, dawajcie, ciśniemy dalej. Ci giermkowie są naprawdę mocni, chyba że się natkną na coś takiego jeszcze <laughs> mocniejszego po prostu. Dobra, mamy zwycięstwo. Jeszcze szarża giermków wchodzi w tle. A, piękne, piękne starcie. Trofeum złamane ostrze. Do czego to służy? Na nagrody za pomocą panelu wydarzeń. Aha, czyli to jest po prostu do eventów. Okej, no za 300 sztuk brązu będzie automatycznie wymieniony. No ładnie łucznicy, ładnie. Oni się spisali. Giermkowie zresztą, patrzcie, też 13,25 KD. Łucznicy mają mniejszy KD. Ciekawe.
Okej. No ja jestem gdzieś w sumie w środku tabeli. 9 fragów, mam najwięcej fragów w drużynie? Tak, nadal. No jednak ten kartacz tam porobił naprawdę nieźle. No dobra, kończymy dzisiejszy odcinek. Fajne bitwy, bardzo fajne bitwy. Nadal piszcie w komentarzach, jeżeli wiecie, dlaczego ludzie się ładują w taką grubą walkę, ale prawdopodobnie troszeczkę to zrozumiem, jak zacznę grać z bronią na bliski dystans, bo ja gram cały czas na duży dystans, na odległość, więc to jest zupełnie inna filozofia. Tutaj się zawsze trzymasz z tyłu, zawsze uciekasz od walki, więc no jeżeli ma się broń do walki w zwarciu, to prawdopodobnie jest jednak takie parcie do tego kombatu. No i to jest w pewnym sensie jakieś wyjaśnienie, ale no nieraz ludzie takie głupie samobójstwo popełniają, że jest to bardzo ciężko wyjaśnić. Dobra, ja to sobie powolutku poodbieram queściki, porobię rzeczy, a tymczasem z wami się żegnam. Dzięki serdeczne za oglądanie. Do zobaczenia. Czołem.